Przestępstwo pozbawienia życia. Zatrzymanie obywatelskie. Policja. Ja jestem w tej chwili w pracy dla Rzeczypospolitej. Zabezpieczasz sytuację właśnie po to, żeby wszyscy czuli się bezpiecznie.
Dobrze.
szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w szpitalu w Oleśnicy dokonało się prawdziwe trzęsienie ziemi, słyszalne w końcu w całej Polsce. Po tym, jak w tej placówce zamordowano dziecko w dziewiątym miesiącu ciąży, europoseł Grzegorz Braun oraz poseł Roman Fritz przeprowadzili interwencję poselską na Gizeli Jagielskiej, lekarce, aborterce, która zabiła dziecko w dziewiątym miesiącu życia, czyli zabiła dziecko gotowe do porodu, zastosowano obywatelskie zatrzymanie.
Proszę spokojnie pracować. Wzywam wszystkich moich asystentów po to, żeby spokojnie kontynuowali pracę. Dzień dobry. Dzień dobry.
Bardzo przepraszam, proszę wyjść.
Proszę nie naruszać
Proszę nie dotykać.
Ja bardzo przepraszam.
mojej nietykalności osobistej.
Proszę, nie zgadzam się, żebyście Państwo nas nagrywali. Prosimy o wyjście.
Posłowie Braun, Fritz.
Bardzo mi miło, ale
To a czy możemy w takim razie
Z kim mam do czynienia?
prosimy o wyjście.
zaprosić na spotkanie, a
Gizela Jagielska, wicedyrektor medyczny.
Wicedyrektor szpitala w Oleśnicy Gizela Jagielska dokonała aborcji na dziewięciomiesięcznym felku. Chwaliła się zabijaniem dzieci chlorkiem potasu.
Pan jest dyrektorem placówki.
Chciałabym, żebyście Państwo
tak, jestem dyrektorem, to ja, to ja bym chciała rozmawiać z panami tylko.
Szanowny panie, panie zbyt długo każecie nam czekać.
Ja się nie zgadzam na nagrywanie, ja stąd wychodzę.
Pani nie ma...
Jesteśmy, jesteśmy w trakcie interwencji poselskiej.
Proszę o telefon. Proszę, proszę, proszę towarzyszyć tej pani. Proszę towarzyszyć tej pani.
Na
Wybierz mi telefon na policję. Pilny telefon na policję.
Proszę
Proszę na policję. Proszę nie uciekać. Proszę nie uciekać. Proszę nie uciekać. Proszę zastawić korytarz. Proszę dokonać zatrzymania obywatelskiego.
Ała, proszę, ale dlaczego mnie pani uderza? Pani mnie uderza.
Zatrzymanie obywatelskie.
Robert!
Policja.
Weźcie mnie, zostawcie, ludzie!
Zatrzymanie obywatelskie.
Weźcie mnie, ludzie, zostawcie, naprawdę!
Halo? Halo?
Y, Mówi Braun, Grzegorz Braun, poseł Polski do Europarlamentu.
Nic pani krzywdy nie zrobimy, w przeciwieństwie do tego, co pani robi innym ludziom.
Jestem w Oleśnicy, w szpitalu.
Proszę mnie wypuścić, ja jestem w pracy, jestem
Pani reprezentuje babki babkom, czy...
Wzywam policję na
funkcjonariuszem
Nie, pani
miejsce
publicznym i
reprezentuje teraz babki
przestępstwa.
państwo będą mieli nieprzyjemności.
babkom, tak wynika z napisu na
Wzywam
Nie.
bluzie.
policję na miejsce przestępstwa.
Pani nie reprezentuje tego szpitala.
Dokonujemy.
Proszę mnie wypuścić.
Tak. Proszę podać adres, koledzy, proszę przypomnieć.
Dzień dobry, Gizela Jagielska, P Z S
Ulica Rejowowej jeden, czwarte piętro, szpital rejonowy.
Bardzo pilnie
Oleśnica, napadnięto mnie w szpitalu.
Szpital powiatowy.
przestępstwo pozbawienia życia. I mamy tutaj osobę, co do której są poważne podejrzenia, iż to ona dokonała przestępstwa.
Tak, naruszono moją e, niedotykalność cielesną, jestem funkcjonariuszem na służbie, ponieważ jestem
Morderstwo ze szczególnym okrucieństwem.
Tak, jestem, jestem na czwartym piętrze w korytarzu, w którym mieści się siedziba dyrekcji szpitala.
lekarzem w trakcie pracy. Szarpano mnie, nie chcą mnie tutaj ludzie wypuścić na oddział do mojej pracy.
Mamy, mamy tu do czynienia z e, przestępstwem pozbawienia życia ze szczególnym udręczeniem.
Tak. Pan Braun. Taki poseł jakiś. Jakiś taki poseł. Bardzo bym prosiła o szybką interwencję, bo czuję się zagrożona.
Dziękuję, czekam, czekam na policję. Tak, dziękuję bardzo.
Nie, nie jest pracownikiem, wszedł, nie jest pacjentem, nie jest pracownikiem, wszedł po prostu z ulicy z jakimiś nieznanymi mi ludźmi.
Daj Boże. Proszę w żadnym wypadku nie dopuścić do tego, żeby pani opuściła to miejsce.
Proszę mnie wypuścić, spotkają państwa konsekwencje.
My pani nie trzymamy. Proszę, proszę nie próbować opuścić tego miejsca, ponieważ mamy poważne i uzasadnione podejrzenia, że zechce pani uniknąć, uniknąć sprawiedliwości. Z obawy matactwa i z obawy utrudniania działania wymiaru sprawiedliwości organów policji nie możemy, do, bardzo proszę, nie możemy dopuścić do tego, żeby pani teraz gdzieś zniknęła. Pani już dopuściła się naruszenia mojej nietykalności osobistej.
Proszę nie napierać na mnie.
Proszę mnie, proszę mnie, proszę mnie też nie
Proszę mnie nie dotykać.
Proszę, proszę,
dotykać, proszę mnie zostawić natychmiast.
To pani na nas napiera.
proszę nie napierać na mnie ciała.
Bo wiesz co, oni mnie otoczyli kordonem, ja po prostu nie mogę wyjść do pracy.
Ale przynajmniej nie wbijamy pani strzykawki w serce.
Zgłosiłam to na policję.
Wezwaliśmy policję, ponieważ pani dyrektor, e, proszę o przypomnienie nazwiska,
Mhm.
Gizela Jagielska.
pani Gizela Jagielska próbowała, próbowała czmychnąć, tak jest.
Y, ja dokończę kilka pytań zostało. Czy podanie chlorku potasu niosło za sobą jakiekolwiek ryzyko zdrowotne lub zagrożenie życia matki? Pytanie czternaste. Czy personel był świadomy tych potencjalnych zagrożeń?
Pyta, dokumentacja. Pytanie piętnaste. Proszę o udostępnienie pełnej dokumentacji medycznej dotyczącej przedmiotowego przypadku, w szczególności karty leczenia, protokołów podania leku, zapisów pielęgniarskich oraz decyzji lekarskich, w razie potrzeby z zachowaniem anonimizacji danych. szesnaście. Proszę o przekazanie kopii wszystkich wewnętrznych procedur i instrukcji dotyczących stosowania chlorku potasu w szpitalu. Informacje dodatkowe. Pytanie siedemnaste. Czy którykolwiek z członków personelu zaangażowanych w procedurę był wcześniej objęty postępowaniami dyscyplinarnymi lub skargami pacjentów?
Przyjrzyjmy się tylko niektórym komentarzom na znanym portalu oceniającym usługi lekarskie doktor Gizeli Jagielskiej. Po rozpoznaniu choroby u mojej, obecnej już córeczki, prawie zdecydowałam się na aborcję, co delikatnie, ale jednak sugerowała pani Gizela. Dzisiaj nie wyobrażam sobie, gdybym miała żyć z tą traumą, a